Teren Poznania w ostatnim czasie zamienił się w ogromny plac budowy. To z kolei spowodowało spadek bezpieczeństwa na drogach. By uświadomić mieszkańców o zagrożeniach wynikających z nieostrożnej jazdy, firma Bridgestone prowadzi akcję Pomyśl, zanim usiądziesz za kierownicą. Jej celem jest promowanie bezpieczeństwa dzieci w samochodach. Maskotką całej akcji jest manekin Jan, główny bohater filmu pokazywanego dzieciom.
Jan promuje naszą akcję, jest on naszą maskotką, bierze on udział przede wszystkim w filmie, który pokazujemy dzieciom. Jest to taka kreskówka. Na niej dzieci mogą obejrzeć, co się dzieje podczas wypadku, jeżeli mamy zapięte pasy i co się dzieje z nami podczas wypadku, jeżeli tych pasów nie mamy zapiętych.
Podczas spotkania dzieciom demonstruje się prawidłowe korzystanie z fotelika oraz odpowiedni sposób montowania go w samochodzie. Poza tym dzieciom starszym uświadamia się konieczność korzystania ze specjalnych podkładek.
Dzieci do 12 roku życia powinny jeździć też na takiej podkładce. Wówczas mamy jakby bez tej całej góry, tylko wtedy mamy samo podwyższenie, tak żeby pas przechodził tutaj przez ramię dziecka, żeby nie przez szyję, żeby dziecko nam się podczas wypadku, gdy samochód gwałtownie zahamuje, żeby dziecko nam się nie udusiło.
Instruktorzy poprzez akcję uczą dzieci, by zwracały szczególną uwagę na odpowiednie zamontowanie sprzętu, który może uratować życie nie tylko im, ale i pozostałym pasażerom w samochodzie. Akcja organizowana jest po raz piąty i odbywa się na terytorium całej Wielkopolski, a w jej organizacji pomaga także policja.
W tym roku i co roku mamy coraz więcej zgłoszeń, coraz chętniej po prostu i dzieci, no i ich rodzice też chcą brać udział w naszej akcji.
By jeszcze lepiej utrwalić wśród dzieci temat bezpieczeństwa w samochodzie, wręcza się im małe upominki w postaci odblaskowych przypinek i plecaków, a także innych gadżetów informujących o bezpiecznym poruszaniu się po drodze.
Kolorowanka jest poświęcona tematowi bezpieczeństwa na drodze, także nie tylko o zapinaniu pasów, ale także o przechodzeniu przez przejście dla pieszych, także o tym, jak bezpiecznie dzieci powinny się poruszać na rowerkach, czyli też pamiętać właśnie o tych odblaskach, o kaskach, o ochronnikach na kolana, no i przede wszystkim to, że dzieci nie powinny po ulicy poruszać się same, powinny chodzić z osobą dorosłą, niezależnie od tego, czy one poruszają się na rowerku, czy chodzą pieszo.
W promowanie akcji zaangażowani są pracownicy firmy, jak i ochotnicy. Akcja Pomyśl, zanim usiądziesz za kierownicą potrwa do końca października.